Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu przedstawić plastron z imprezy, która na stałe wpisała się niejako w kalendarz żużlowy. Mianowicie mowa tutaj o kryterium asów. Kryterium asów, który cyklicznie rozpoczynał praktycznie każdy sezon żużlowy. Impreza ta od 1982 roku na stałe zawitała do kalendarza rozgrywek w Polsce. Inicjatorem tej imprezy była Gazeta Pomorska. Od 1986 roku ten turniej dodatkowo nosi imię memoriału Mieczysława Połukarda, tragicznie zmarłego zawodnika. Rok wcześniej, w 1985 roku w październiku, podczas treningu adeptów, kandydatów do szkółki żużlowej, jeden z ówczesnych młodych zawodników po prostu nie opanował motocykla, wpadł na murawę i doszło do tragedii. Także ten turniej dodatkowo ma właśnie uczcić pamięć tego zmarłego zawodnika. Mam przed sobą plastron z 13 turnieju. Odbył się on 27 marca 1994 roku, oczywiście w Bydgoszczy. Dodam, że zwycięzcą tego turnieju piąty raz z rzędu był Tomasz Gollob. Był on niepokonany po prostu od 5 sezonów. Za każdym razem pozostawiał swoich kolegów daleko, daleko za sobą. Drugie miejsce w tym turnieju zdobył jego brat Jacek Gollob. Natomiast na trzecim miejscu odnotowaliśmy Joe Screena. Plastron, który jest w mojej kolekcji, jest mi szczególnie bardzo bliski, bowiem jest to plastron z numerem 9, w którym startował zawodnik Startu Gniezno, Jacek Gomólski. Mam go osobiście od Jacka i jest to jedna z cenniejszych pamiątek po świętej pamięci Jacku Gomólskim. Jacku, bardzo dziękuję. Być może będziesz to słyszał, to co zostanie powiedziane i pokazane. Także bardzo dziękuję. Dla mnie ten plastron to jest po prostu kolekcjonerska petarda. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie, przekazujcie znajomym. Będzie mi niezmiernie miło ponownie z Wami się spotkać przy kolejnym odcinku. Bardzo dziękuję.